Dzień dobry, witajcie moi drogi bliźnięta. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na sierpień. Jak się pokazuje ten czas w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku. Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę. Będzie mowa o miłości, o uczuciach, to na pewno, bo na to się też zanosi mocno. Będzie mowa o finansach, sytuacjach zawodowych i kilka słów na temat Waszych relacji rodzinnych albo co u Was w rodzinie w sierpniu. I te oddzielne tematy z drugiej talii właśnie będą powiedziane. Na początku będzie oczywiście ogólnie, a na sam koniec jedna karta z przesłań anielskich, czyli będzie to dla Was rada. W którą stronę kierować swoją uwagę, żeby było jak najlepiej. Zapraszam wszystkich do czytań indywidualnych. Proszę wtedy pisać przez moją stronę internetową. Zapraszam do komentowania. Dziękuję za lajki i subskrypcje i za wsparcie przez Buy Coffee lub YouTube. Życzę wszystkim cudownego miesiąca i myślę, że możemy zaczynać. Zacznijmy, co w sierpniu dla osób spod znaku bliźniąt. Zaczyna się miesiąc w energii karty umiarkowania i król denarów jest pokazany. Król denarów może być symbolem na przykład męża dla kogoś, ojca, głowy rodziny. Może być symbolem pracodawcy albo kogoś, kto dysponuje gotówką, ale też kto jest rozsądny, odpowiedzialny, pracowity. I z taką osobą są pokazane z początku miesiąca negocjacje, ustalenia, może jakieś kompromisy. Wszystko robimy tu raczej dyplomatycznie. Nie chcemy wchodzić w żadne takie sytuacje wątpliwe, tylko staramy się pogodzić ogień z wodą. Nawet jeżeli mamy przeciwne interesy z kimś, to staramy się znaleźć takie rozwiązanie, które będzie złotym środkiem. Więc może ta karta umiarkowania pokazywać nam negocjacje z kimś, ustalanie porozumienia i tym podobne rzeczy. Albo też może tutaj król na przykład monet pokazywać komuś stałego partnera, na przykład męża, a karta umiarkowania może symbolizować, że rozmawiamy, czy dotyczy ta sytuacja relacji, które do siebie nie pasują, czyli na przykład jedno jest relacja oficjalna, którą mamy z tym królem denarów, a drugie jest na przykład jakiś romans, który się zaczyna na przykład.
Ponieważ na przeszkodzie co do tego właśnie nie pasuje, a w umiarkowaniu jest taki spokój, nic się nie dzieje od razu, wszystko jest ustalone, powolutku się sytuacja rozgrywa, na wszystko jest potrzebny czas. Umiarkowanie działa tak samo wolno jak król denarów. To wszystko musi być przemyślane, wszystko musi być uporządkowane, aż się robi prawie nudne. No, to taka jest energia, że można wpaść w taki stan zupełnie bezwładności. Ale naprzeciwko pojawia się trójka pucharów, a trójka wnosi nam dodatkowe emocje i one mogą wynikać z kontaktu, na przykład z jakiejś wiadomości od osoby, z którą mamy no, jakieś takie relacje uczuciowe. Więc romanse trójka pucharów może pokazywać. Może też jakieś miłe spotkania, może też więcej osób. W każdym razie jest trójkąt, już nie jest tylko ja i ten mąż lub partner, tylko jest coś więcej. Może też pokazywać miłe spotkania, takie okoliczności to jest zabawa, to jest miłe spędzanie czasu, bardzo miłe. Na podstawie jest ten as, który wnosi nowość. Jeżeli byśmy zostali w temacie relacji i związków, to as pokazuje nam taką energię, impuls taki, który bardzo nas pobudza. Energia, która nas ożywia. Więc jeżeli znajomość, to będzie pchała nas w kierunku tej osoby nowo poznanej namiętność. I ponieważ to jest pustelnik, może to oznaczać, że to jest jakaś relacja na odległość na przykład. Albo jeżeli na przykład ktoś miał taką sytuację, że pisał z kimś dużo, korespondował, może się z tym wcale nie chwalił, tak? To jakby ten czas pisania, tylko pisania się kończy, zamyka, bo jest pokazana też dziesiątka buław. To by się zamykało i zaczynał się jakiś kontakt taki faktycznie bardziej bezpośredni. No i w Waszych myślach jest pokazana trójka mieczy. Znowu trójka, prawda, która nam sugeruje rozwój, że coś się dzieje, że coś idzie do przodu. Niestety w energii mieczy mogą to być pokazane zranione uczucia, problemy emocjonalne w relacjach, od których chcemy odejść. Może się komuś w jakiejś relacji nie układać na przykład i on chce opuścić to miejsce i te wszystkie rzeczy smutne dla siebie zostawić za sobą. Ale to nie zmienia faktu, że na czasie obecnym ma konflikt i problematyczną sytuację i sprzeczne interesy, no bo Nie ma zaangażowania takiego spokojnego, jeżeli jest trójka mieczy. Tutaj jesteśmy poszarpani w tych emocjach. Nasze serce jest rozdarte. Chcemy, żeby było dobrze, jak widać tutaj w karcie umiarkowania, ale no widzimy, że dobrze nie jest, tak? Bo się nie da niektórych <laughs> rzeczy, a na pewno relacji, przynajmniej w tym miejscu, gdzie jesteśmy na świecie, pogodzić. Trójka mieczy, czyli zranione uczucia, problemy emocjonalne w związkach, smutek może być pokazany i to jest energia, która no, jak najbardziej skłania do tego, żeby coś z tym zrobić, tą sytuację rozwiązać, a na pewno nie się nad nią użalać, coś w tym rodzaju. No i bliźniak coś tu jednak robi w połowie miesiąca, dlatego że ma tutaj pokazany rydwan, gdzie rydwan mówi: teraz mam nowe cele. Tutaj angażuję się w zupełnie nowe rzeczy, co też pokazuje as buław na podstawie jak wy działacie. Czyli w rydwanie wchodzę w zmianę. Mogę faktycznie gdzieś wyjeżdżać, ale postanawiam bardzo silnie wziąć sprawy w swoje ręce, ponieważ jest dwójka, być może robię to z drugą osobą. Działam w dwie osoby. Tutaj w tym działaniu jest bardzo dobre dopasowanie. To jest tutaj w rydwanie realizacja planu, który został tu w dwójce obrany. I teraz moje zaangażowanie w rydwanie w to jest bardzo intensywne. Może oznaczać wzrost właśnie zainteresowania i postawienie na przykład na jedną relację, jeżeli ktoś ma dwie, albo ogólniej rzecz biorąc, postawienie sobie takich priorytetów, co dla mnie jest najważniejsze, na czym mi najbardziej zależy i pójdę tą drogą, tą właśnie, którą sobie wybrałem lub wybrałam. Pójdę tą drogą, bo jestem pewny swego lub pewna. Więc do odważnych świat należy, ta karta mówi, na połowie miesiąca. Wasz punkt widzenia to jest dziesiątka monet i gwiazda. W gwieździe to w ogóle jest wszystko optymistycznie pokazane. W gwieździe jest na pewno nadzieja na uzdrowienie, na poprawę, na odnalezienie swojego szczęścia w życiu, na ochronę. A dziesiątka monet jako wasz punkt widzenia pokazuje dom, bezpieczeństwo, rodzinę, zabezpieczenia finansowe.
No, może też być jakieś interesy rodzinne. No, w tej dziesiątce po prostu jest stabilizacja, jest pewność, jest wsparcie i wszystko jest jak najbardziej poukładane, harmonizuje ze sobą idealnie. Z zewnątrz jest pokazane dwójka pucharów, która symbolizuje początki w relacjach, więc ta nowa relacja lub współpraca z bliską osobą, która chyba nie jest tam, gdzie wy, tylko gdzieś w oddali w świecie, gdzieś dalej. No, nie musi być na drugim końcu świata, no ale raczej to pokazuje jakiś kontakt na odległość. Tutaj z zewnątrz i że to jest kartą świata, być może kończy się jakiś etap, jeżeli chodzi o relacje. Może być nowy etap w relacji pokazany i te energie z zewnątrz, które są pokazane, one to wnoszą właśnie, a wasze działanie jest podążać za tym, iść za tym i angażować się w to. No, bardzo ciekawe. A na końcu miesiąca jest pokazany papież, który symbolizuje Kościół, oficjalne relacje, od których tak jakbyśmy odchodzili. Wchodzimy tutaj w ósemce pucharów w zmianę. I zmiana to jest taka zmiana, że widzimy, że ona po prostu kiedyś musiała przyjść. Czyli chętnie byśmy może sobie zostali w jakiejś strefie naszego komfortu, no ale okoliczności i sytuacje zaszły tak daleko, że prawdopodobnie już nie ma sensu dalej w tym miejscu tkwić, to już i tak nie jest komfort, bo jest potrzeba zmiany. Więc tutaj może być odejście od oficjalnej relacji pokazane. Papież może symbolizować również osobę spod znaku byka. Może tu być w tej karcie pokazana nauka, szkoły, doradcy różnego rodzaju, grupy wsparcia, fundacje, wszelkie stowarzyszenia, kluby, w których działalność się angażujemy. No i oczywiście, tak jak powiedziałam, wszystko, co ma związek z Kościołem. Także sami widzicie, że jest co robić. <laughs> Jest co robić w sierpniu. W tle czytania jest dwójka mieczy, która z jednej strony może mówić o porozumieniu, umowie, dogadywaniu się, ale również o potrzebie skupienia się, żeby podjąć mądrą decyzję. A druga talia pokazuje nam szóstkę pentakli, która jest równowagą w dawaniu i przyjmowaniu, wspieraniem dla kogoś słabszego. No, w emocjach może oznaczać okazywanie sobie uczuć.
Wasze nadzieje i obawy są pokazane w dziewiątce monet, a dziewiątka monet przede wszystkim w nadziejach i obawach to powie, czy ja dam radę, muszę wierzyć w siebie, że dam radę sobie ze wszystkim, że jestem na tyle silną osobą i na tyle dobrze jakby ustawioną finansowo czy materialnie, że przede wszystkim na tym opiera się wolność mojego wyboru. Jestem osobą w dziewiątce monet niezależną i <laughs> może być u kogoś obawa, czy po prostu w wyniku moich tych wszystkich działań czy decyzji nie zostanę na koniec sama, prawda? Bo w dziewiątce monet można mieć taką obawę. Tęsknić za jakimś sentymentalnym rozstrzygnięciem na przykład. Ale tutaj no to zależy, jak się kto nakręci na tą sytuację, co kto będzie do siebie mówił. Bardzo Was uczulam na to, żeby zwracać uwagę na to, co się do siebie mówi i jakie się ma myśli, żeby być na to uważnym, ponieważ no to jest tak, jakby ktoś ci ciągle do ucha coś podpowiadał, podpowiadał i w końcu zrobisz to, co on ci podpowiada, a nawet nie będziesz o tym wiedział. Więc dlatego jest warto mówić do siebie rzeczy, które spowodują, że to zrobisz, ale to będzie korzystne dla ciebie, fajne dla ciebie. Czyli na pewno nie obawy, nie jakieś lęki, nie strachem się kierujemy, tylko afirmujemy jak najbardziej pozytywne wydarzenia. I zobaczmy teraz druga talia, co nam podpowie na temat miłości, uczuć, relacji i związków. Miłość, uczucia, relacje i związki dla bliźniąt na sierpień. To jest Królowa Buław i mamy Wisielca. Królowa Buław to jest energia ognia, może pokazywać lwa, strzelca, barana. Można tu mieć zawieszoną relację z taką osobą. Mogą być sfinalizowane pewne działania. No i wisielec mówi, coś jest przełożone na później, coś jest zatrzymane. I druga karta, która mówi o na przykład braku kontaktu, o odpoczynku, o potrzebie, powiedzmy, zastanowienia się nad pewnymi sprawami. Czwórka mieczy. Czyli mamy dwie karty, które pokazują w relacjach, czy w miłości, czy uczucia, mamy tutaj przerwę, przekładanie, brak kontaktu. Tylko teraz pytanie, z kim, prawda? Z kim? Czy na przykład, no tutaj widzicie, na koniec miesiąca pokazywałam Wam oficjalną relację. Na przykład odejście od oficjalnej relacji, jeżeli byśmy zostali w temacie uczuć. Królowa Buław idzie swoją drogą, a Królowa Buław symbolizuje nam jak najbardziej namiętność.
I atrakcyjność fizyczną oczywiście. Co w rodzinie? Szóstka monet, czyli wsparcie finansowe, na które trzeba będzie znowu poczekać, tak? Bo siódemka monet mówi, no dobrze, może być jakieś wsparcie od strony rodziny, ale siódemka monet, no nie teraz to się wydarzy, za chwilę. I królowa mieczy, może jest to wstrzymane do czasu, aż będzie podpisana na przykład jakaś umowa, aż coś będzie ustalone, aż coś będzie sfinalizowane na piśmie albo zamkną się jakieś sprawy formalne lub urzędowe. Co jest pokazane, jeżeli chodzi o Wasze finanse? Finanse w sierpniu. Czwórka <laughs> kielichów to mówi, że nie macie ochoty się tym zajmować albo nie macie ochoty na kontakt w tych sprawach z królem pentakli, który tutaj był. Więc można powiedzieć, że w tych sprawach finansowych również coś jest tak bardzo wolno się toczy, albo niechętnie, albo nie ma do tego jakiejś ochoty, nie ma inicjatywy. Tutaj ta czwórka kielichów, ona mówi, że można by coś zrobić, zainteresować się, ale tak jakby nie chce mi się. I może dlatego to może to wynikać również z jakiejś niechęci do osoby. Koło fortuny. Koło fortuny pokazuje zmianę, więc być może, że ta sytuacja właśnie w taki sposób się rozgrywa, że ta czwórka na finansach jest na początku pokazana jakaś taka monotonia, z której nic nie wynika. Król monet jako poprawa wskutek nieoczekiwanej zamiany miejsc. Na przykład, czyli koło fortuny wnosi nam tu jakąś inicjatywę, szansę na finanse. Wnosi nam jakąś niespodziewaną gratyfikację, poprawę niespodziewaną. I to właśnie jest w takiej opozycji zmiana do tej czwórki pucharów. Czyli no, może być tak właśnie finansowo na przykład w sierpniu dla bliźniąt pół na pół. Czwórka pucharów zachęca nas, żeby coś zrobić, że jak potrzebujesz jakieś pieniądze na coś, to warto jest się do kogoś o tą gotówkę zwrócić lub co tam Was dotyczy, zwrócić. I tutaj Król Pentakli i Koło Fortuny dają możliwość takiej zmiany, bo Koło Fortuny wprowadza nowość. A w pracy To macie pokazanego diabła razem z asem mieczy, to tu można bardzo surowo i niesprawiedliwie kogoś osądzić. To jest bardzo ciekawe, bo as mieczy to jest takie jasne, bardzo jasne postawienie spraw. Czytelne i tak twardo, i tak zimno, ale diabeł pokazuje, że tu jest jakieś kłamstwo i niesprawiedliwość jakaś. Więc tu tak jakby było coś stwierdzone w tym asie, może być jakiś pomysł taki, również od waszego otoczenia na przykład, który nie jest dla was korzystny, który jest zagrożeniem. No, może być w karcie diabła pokazane albo toksyczne środowisko, albo nieprawdziwe informacje, albo nacisk, presja na jakieś zadania, na które się zgadzacie, a które później wyjść mogą na waszą niekorzyść. W karcie diabła może być też pokazana bardzo silna ambicja i takie parcie na sukces bardzo mocne, albo może być pokazana osoba z podznaku koziorożca na przykład, która ma w tym wszystkim swój udział. Ale uwaga, jeszcze żeby to było jaśniej, ponieważ za asem mieczy idzie szóstka mieczy, a szóstka mieczy mówi o odejściu, wyjeździe. I as mieczy w tej sytuacji bardzo by z tą kartą korespondował i te dwie karty mogłyby nam w sumie pokazywać odejście, zmianę miejsca, przesiedlenie, czy <laughs> wyjazd szkoleniowy, tak, na przykład. No i wtedy możliwe, że uwolnienie się, wyjście w pracy z jakiejś relacji, jednak relacji toksycznych albo takich sytuacji, które powodowały u Was bardzo duże poczucie niepewności, zagrożenia, czy takiego braku akceptacji na przykład, o, też może być. Albo na przykład jeżeli ktoś jest pracoholikiem, to tutaj może sobie postawić jakieś priorytety nowe, sprawy jasno określić i no, starać się poradzić sobie z taką energią, moi drodzy. Zobaczmy na to wszystko, co powie karta anielska jako rada dla Was. Jedna karta z przesłań anielskich dla bliźniąt na sierpień. Jedna karta z przesłań anielskich dla bliźniąt na sierpień. Jaka jest dla Was rada?
Tytuł karty: Przewodnictwo godne zaufania. W odpowiedzi na swoje modlitwy otrzymałeś wspaniały pomysł. Możesz mu zaufać i bezpiecznie go realizować, wiedząc, że jesteśmy u Twego boku przez cały czas. Proś o nasze wsparcie i bądź gotowy na jego przyjęcie zawsze i wszędzie tam, gdzie będzie Ci potrzebne. Dziękuję moi piękni za dzisiejsze oglądanie, za Wasz czas, obecność. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnym filmie.